Screen, który zlikowałem, jest Photoshopem.
Kurośle.
Aha! Ty, Silos to duży boiler.
Screen, który zlikowałem.
Wszystko jasne. A tam jest napis Union. To jest jasne.
Screen, który dałem.
Choinka.
Uwaga, za momencik będziemy mijać akademię.
Bomba jest spoiler.
Proszę im wszystkim pomachać.
Widzowie, ale to nie, to nie jest najlepsze. Powiedziałem administracji, że będę robił baita na ludzi, no nie? Żeby inne grupy szukały czegoś, co nie istnieje. Ale uwaga! Po tym, jak pokazałem tego screena, stworzyli ten guzik. On działa. Tylko w momencie, kiedy go naciśniesz, dostajesz bana za metagaming. I zgadnijcie, czat. Mamy dwie osoby, które nacisnęły magiczny guzik.
Trzeci tych dread.
Piękna sprawa. Brawo, brawo, brawo.